Halo, proszę pana, wszystko ok? Podchodzę. Halo.
Na naszym stanowisku robimy podejście do osoby poszkodowanej, zabezpieczenie miejsca wypadku, resuscytację, załadowanie osoby poszkodowanej na deskę ratowniczą, jeżeli taka potrzeba zajdzie, przetransportowanie jej do karetki.
Dobrze, rozpoczynamy resuscytację. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Trzeba podejść po pierwsze z uwzględnieniem waszego bezpieczeństwa, tak? No i z tą kontrolą tego otoczenia, żeby sobie sprawdzić lewo, prawo, co tam się dzieje. Tutaj. BHP i PPOS. Wszystko z prostych pleców.
3, 4.
2, 3, podnosimy ty za barki do góry i na raz, dwa, trzy idziemy w bok nad dechę.
Równo, równo. Pierwszy telefon, tak? Pierwsze to 112 albo 3 dziewiątki. Informacja, gdzie, ilu i co. I dopiero dalej robicie sobie z pacjentem, tak?
Ustaw timer, licz do 10.
Start. 10 sekund, tak? Patrzymy sobie na klatkę.
To chodź tutaj do przodu z jednej strony. Tutaj masz uchwyty.
5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 0. Sprawdzamy, czy pacjent oddycha. Licz do 10.
Tak. I jedziemy sobie. Ważne przy tym wszystkim będzie to, żebyście wykonywali dekompresję klatki piersiowej. Nie, że zostawiam go przygniecionego, tylko co? Pozwalam się tej klatce rozprężyć całkowicie.
2, 9, 3, 0.
Nie
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, do góry.
Ciśnięcia.
Tak.
10 sekund odlicz.
Rekontrola.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.